Niezależność energetyczna, duże pobory prądu, domki mobilne to jest to, co myślę, że kreuje i w tym kierunku idzie karawaning i ogólnie turystyka. Jesteśmy na stanowisku firmy EcoFlow, która jest jednym z liderów tego rynku i ma bardzo dużo ciekawych urządzeń, które możemy zastosować zarówno w kamperze, w domku mobilnym, jak okazuje się, jak i we własnym domu. Witam Ciebie serdecznie, Pawle.
Witam Cię serdecznie.
Po raz kolejny drugi materiał, który przygotowujemy tutaj na Caravan Salon z Tobą, ponieważ produkty macie bardzo, bardzo ciekawe. Myślę, że zainteresowanie rynku jest coraz większe tego typu urządzeniami, ale z mojego takich wcześniejszych obserwacji wydawało mi się, że skupiacie się na tych mniejszych urządzeniach, a tutaj okazuje się, że macie wielkie systemy, które można zastosować w wielu przypadkach.
Tak. Tutaj mamy możliwość pokazania najnowszego rozwiązania EcoFlow. Jest to Power Kits. Ogólnie założeniem jest umożliwienie doprowadzenia dodatkowej energii albo do kamperów, do campervanów, ale też do domków mobilnych, domów off-gridowych lub też stworzenia dodatkowej niezależnej instalacji już w zwykłych domkach jednorodzinnych. System oparty jest o kilka prostych elementów. Głównym sercem całego systemu jest Power Hub. Jest to urządzenie, które spaja wszystkie elementy. W tym Power Hubie jesteśmy w stanie, jeżeli mówimy o kamperze, podłączyć alternator, możemy podłączyć instalacje solarne, możemy podłączać akumulatory, za których za chwileczkę dojdę, lub też doładowywać te urządzenie bezpośrednio z gniazdka 220. Jeżeli mówimy o akumulatorach, to producent w tym wypadku zaproponował dwa warianty. Pierwszy wariant to jest akumulator 2 kWh. Obok mamy większy akumulator. Mamy 5 kWh. Jesteśmy w stanie podpiąć pod taki system do 3 akumulatorów, więc tak naprawdę możemy uzyskać do 15 kWh w takim zestawie. Tutaj jako jedną z ciekawszych opcji to jest, tak jak już wspomniałem, ładuję to z alternatora, z paneli lub z gniazdka, ale mamy też możliwość ustawienia tutaj wejścia pod agregat prądotwórczy, który tutaj się znajduje. Agregat jest klasycznym agregatem na benzynę. Producent też zapowiedział już nowy agregat, który będzie dual fuel, czyli będzie bezpośrednio na benzynę lub na LPG.
W tej konfiguracji, której widzimy na chwilę obecną, on działa jako klasyczny agregat prądotwórczy, ale jeżeli go połączymy bezpośrednio z hubem, jesteśmy w stanie go zautomatyzować i ustalić mu proces naładowania całego systemu, od którego agregat sam się włączy i będzie nam doładowywał cały zestaw. Tutaj na panelu bardzo ładnie jest to pokazane. Tutaj mamy w zakładce mamy smart generator. I tu jest w tym układzie, którym teraz widzimy, jeżeli cały nasz zestaw osiągnie wartość 30%, agregat automatycznie się włączy i będzie doładowywał cały zestaw do poziomu 51%. On się wyłączy i będzie nadal w pozycji standby'u i będzie powtarzał te cykle tak długo, jak starczy mu benzyny. Oczywiście ten przedział mogę sobie dowolnie ustawić, zmodyfikować samodzielnie. I też ciekawą opcją, jeżeli chodzi o ten agregat prądotwórczy, jest to, że bezpośrednio z aplikacji obsługujący agregat jestem w stanie go pobudzić do działania. Czyli nie muszę fizycznie do niego podejść, ciągnąć za linkę, tylko po prostu z aplikacji wystartuję.
Czyli on musi mieć własny rozrusznik w takim wypadku.
Dokładnie tak. On może działać bezpośrednio z tym systemem lub jak w poprzednim materiale pokazywaliśmy największą stację Delta Pro, on też współpracuje z nią, więc on też w stanie jest doładowywać Delta Pro.
Jak wygląda tutaj w kwestii agregatu kwestia tego, że końca paliwa? Na przykład jest agregat obciążony, jest wysoki pobór prądu i nagle nam kończy się paliwo. Czy jest jakieś zabezpieczenie?
On jest w pełni zautomatyzowany, dlatego to jest smart generator, także jakby wszystkie komunikaty, on tak jak same stacje się po osiągnięciu wartości tych krytycznych przestają funkcjonować, tak samo agregat prądotwórczy działa na tej samej zasadzie, chroniąc go przed uszkodzeniem.
No dobrze, to czyli mamy super system łączący ten układ z agregatem prądotwórczym, czyli tak jakby całkowicie niezależne źródło energii.
Tak, tak. Tutaj jest w wariancie, jeżeli chodzi o kampery, jest też całe centrum dowodzenia. System, który tak naprawdę jest plug and play. Jeżeli użytkownik zna podstawy prądu, wie, co to jest plus, minus i uziemienie, jest sam w stanie obsłużyć całą tą instalację. Mamy sekcję podzieloną na prąd zmienny, prąd stały. Jesteśmy w stanie za pomocą tej aplikacji przypisać do każdego z obwodów określoną instalację i też możemy bezpośrednio nazwać ją. To jest akurat przypadkowa nazwa i możemy Włączyć ją czy wyłączyć zdalnie za pomocą samej aplikacji tutaj na monitorze lub też aplikacji, którą mam zainstalowaną na telefonie.
Paweł, dziękujemy Tobie za przybliżenie tego całego zagadnienia energetycznego związanego z Waszymi urządzeniami EcoFlow. Myślę, że to jest świetna alternatywa dla tych, którzy mają marzenia postawić, kupić sobie domek mobilny, taki, który można ciągnąć dużym pick-upem i postawić z dala od cywilizacji, czyli gdzieś na Mazurach, w odległym zakątku, gdzie nie ma sieci energetycznej, a chcemy użytkować ten dom jak swój własny.
Dokładnie tak. Ten system nam pozwoli w domku, który nie ma zewnętrznego źródła zasilania, korzystać z urządzeń elektrycznych z takich samych, jakich korzystamy w naszym domu w mieście. Także ten system zdecydowanie jest dedykowany do takich instalacji.
Dobrze, jeszcze w chwili, kiedy to nagrywamy, mamy takie dziwne czasy, straszą nas brakami energii, brakiem prądu, brakiem gazu. Powiedz mi, czy ten system mógłby pomóc nam w użytkowaniu domu, w normalnym funkcjonowaniu, właśnie wtedy, kiedy nam z sieci odetną prąd?
Tak, zdecydowanie tak. Jest to dodatkowa opcja na wykorzystanie tego rozwiązania, bo mamy też urządzenie, które to jest Smart Home Panel. Jest to dodatkowe peryferyjne urządzenie, które nam pozwoli połączyć tą instalację, o której rozmawialiśmy wcześniej, czyli panele solarne, akumulatory 15 kWh albo nawet 30 kWh, bo jesteśmy dwa takie systemy w stanie wpiąć w Smart Home Panel i zintegrować go bezpośrednio już z instalacją istniejącą w naszym domu i wykorzystać ją jako dodatkowe źródło zasilania lub też przetworzoną energię w panelach solarnych zmagazynować i wykorzystać ją w dowolnym czasie.
Dobrze, jeszcze raz dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.
A jeżeli spodobał Wam się ten materiał, to oczywiście łapka w górę. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału. My obiecuję, że będziemy przygotowywać dzięki temu dużo innych ciekawych, technicznych i mniej technicznych materiałów. A tymczasem ja zabieram to urządzenie, o którym rozmawialiśmy, i wybieram się do Szwecji na ryby. Dziękuję bardzo.